Witajcie, chciałbym Was zaprosić na konferencję POLISHOPA, która się odbędzie w Bydgoszczy 3 do 6 czerwca. Natomiast chciałbym to zrobić w taki dosyć specyficzny sposób, bo mamy jednego z prelegentów, którzy będą na konferencji, Marcin Osman, który będzie w tym roku trochę ze sceny czarował.
Dzień dobry. Dzień dobry.
O czym?
Tak, będę mówił o tym, w jaki sposób połączyć DT z biznesem jeszcze mocniej. Pokażę, w jaki sposób my walidujemy pomysły biznesowe, czy jak sprawdzamy, czy w ogóle projekt, jaki chcemy wejść, ma sens biznesowy. Też pokażę na naszych case'ach i na kilku rekomendacjach, co projektanci mogą robić, aby jeszcze poprawić szanse, zwiększyć szanse na to, że ten projekt biznesowo będzie działał, czy jak zaangażować niekoniecznie tylko użytkowników, ale również klientów do procesu samego wytwarzania produktu, no bo wychodzi mi, że jeżeli ktoś zaprojektuje produkt, jest dopasowany idealnie do odbiorcy, no to jeszcze jest kwestia tego, czy ten odbiorca to kupi. Czy będzie go używał, zanim go kupi.
To prawda. A jakby na przykład były takie osoby, które nie wiedzą, co robisz, to czym się zajmujesz?
Zajmuję się sprzedażą. Sprzedajemy w internecie dużo, dużo rzeczy, głównie książki biznesowe. I to powoduje, że musimy na maksa się naginać kreatywnie, żeby zwiększać nasze przychody i całkiem spoko nam to wychodzi. Czyli pokażę również, jak kreatywnie podchodzić do sprzedaży i pokażę to, co my robimy, bo zawsze w moich wystąpieniach jest 100% praktyki. Nigdy nie mówię o case'ach teoretycznych, zawsze mówię o tym, co sami przerobiliśmy u siebie w biznesie.
A czy będziesz mówił tylko o tym, co teraz robisz, czy o swoich jakichś wcześniejszych doświadczeniach biznesowych też?
O tym, co było wcześniej, co robię teraz, jakie mam projekcje pomysłów na działanie dalej, taką esencję z całego mojego doświadczenia biznesowego.
Ekstra. Będzie na pewno ciekawiej. Oprócz Marcina wielu innych prelegentów, którzy będą opowiadać o różnych case'ach związanych właśnie z myśleniem projektowym, czyli z design thinking. Także zapraszamy Was do Bydgoszczy, 3-6 czerwca, POLISHOPA Design Thinking Conference. Zapraszamy.
Do zobaczenia.